W siedemdziesiątym szóstym roku amerykańska sonda Viking wykonała kilkanaście szokujących zdjęć. Na płaskowyżu Cydonia na północnej półkuli Marsa widać wyraźnie olbrzymią rzeźbę długości dwóch kilometrów. Rzeźba przedstawia twarz o ludzkich rysach, olbrzymi nos, usta i oczy. Twarz ma raczej smutny wyraz. Analizy komputerowe zdjęć Wikinga wykazały, że z jednego oka wypływa ogromna łza. Odkrycie twarzy na Marsie wywołało burzę w świecie nauki. Dopiero w latach osiemdziesiątych doktor Mark Carlotto użył najnowszej techniki trójwymiarowej do zbadania zdjęć Wikinga. Okazało się, że dwukilometrowa twarz jest bezspornie wielką rzeźbą. Badając zdjęcia Wikinga odkryto kolejne dziwne budowle na terenie Cydonii na Marsie. Naukowcy stwierdzili, że dwa obiekty w pobliżu twarzy mają kształt piramid, które oznaczyli literami D i M. Po przeprowadzeniu obliczeń matematycznych okazało się, że dwie marsjańskie piramidy i gigantyczna rzeźba twarzy są ułożone w taki sam sposób jak piramidy i Sfinks w Egipcie. Nawet szerokość geograficzna Gizy na północ od równika odpowiada szerokości geograficznej piramid D i M na płaskowyżu Cydonii na Marsie. Badając zdjęcia odkryto, że wizerunki twarzy na Marsie i twarzy Sfinksa są zadziwiająco podobne do siebie. Dla wielu jest to dowodem, że egipskie piramidy są pozaziemskiego pochodzenia.
No to jest niesamowita informacja.
Zresztą ja miałem możliwość obejrzenia tych zdjęć i to robi no, olbrzymie, olbrzymie wrażenie. Ta twarz, te piramidy z tych zdjęć lotniczych, no naprawdę szokujące wrażenie.
Jak pan sądzi, czy to nie jest y, przypadkiem dowód na to, że przy budowie piramid w Egipcie maczały palce obce cywilizacje?
Absolutnie żadne obce cywilizacje nie, nie mogły maczać palców.
No ale zdjęcia są na Mars.
No ale są też wcześniejsze piramidy niż piramida Cheopsa, które, dzięki którym daje się ustalić ciąg ewolucyjny, więc piramida Cheopsa nie wzięła się nagle.
No, ale może, ale może to jest nieudolne ludzkie naśladownictwo, ponieważ później po piramidzie Cheopsa znowu mamy do czynienia z piramidami, które nie dorastają technicznie do tejże piramidy.
Zgoda, piramidy późniejsze są mniejsze, natomiast władca bezpośrednio przed Cheopsem zbudował trzy piramidy, które, przy których wysiłek był na pewno kilkakrotnie większy niż przy jednej piramidzie Cheopsa.
No ale tam na Marsie są dwie piramidy. Może właśnie tutaj w Gizie też nie tylko Cheopsa piramida była zbudowana przez tych samych tajemniczych budowniczych, może kilka, a resztę Tych piramid, tych drobniejszych, zrobionych z cegły, to są te nieudolne naśladownictwa właśnie.
Nie, piramidy Snofru, czyli poprzednika Cheopsa, też są kamienne i nie są w Giza, tylko w Dahszur, o wiele bardziej na południe.
No tak, ale Egipcjanie mieli zwyczaj malowania na swoich freskach całej historii Egiptu, a tutaj nie ma żadnego fresku, który mówiłby o budowie piramid.
Na wszystkie pytania nie uda nam się odpowiedzieć. Być może zrobimy jeszcze kiedyś audycję właśnie poświęconą piramidom w Egipcie. Ja dziękuję bardzo za udział w programie. Przypominam, że naszym gościem był pan Dariusz Niedziółka, asystent w Zakładzie Egiptologii Uniwersytetu Warszawskiego.
Dziękuję, do widzenia.
Słuchajcie nas za tydzień, jak zwykle w niedzielę o szesnastej dziesięć.
Nautilus Radia Z.